Na początku chcieliśmy się pochwalić. No, właściwie nie pochwalić, pokazać, co robimy za murami uczelni. Ale potem stwierdziliśmy, że to za mało, że bogactwo śląskich uczelni, zarówno ich różnorodność, jak i prowadzone badania są tak wspaniałym potencjałem, że trzeba zgromadzić jak największą liczbę podmiotów akademickich, które na festiwalu się pojawią. I tak zrodziła się idea. No więc robimy ten festiwal dla ludzi, dla społeczeństwa, które chce wiedzieć. To jest największe nasze zadanie i, i główny składnik naszej misji.
Co jest sekretem Śląskiego Festiwalu Nauki?
Odwaga w podejmowaniu wyzwań.
Dobra organizacja i zaangażowanie wszystkich osób, które pracują przy, przy Śląskim Festiwalu Nauki.
W D Z. Wiedza, doświadczenie oraz zrozumienie.
Myślę, że spotkanie.
Co to znaczy, że nauka jest bliżej?
Jest bliżej, bo przesądza o jakości mojego życia.
Wychodzimy z sal akademickich i laboratorium.
Nauka jest o wiele bliżej, niż możecie się tego spodziewać.
Dlaczego organizujemy Śląski Festiwal Nauki?
Wielkie wyzwanie.
Żeby nauka była bliżej ludzi.
Nauka zmienia świat na lepsze.
Ponieważ nauka jest tak naprawdę na wyciągnięcie ręki.
Za pięć lat Śląski Festiwal Nauki
o zasięgu co najmniej europejskim.
Bardziej profesjonalny.
Będzie jeszcze bardziej innowacyjny.
Trwający co najmniej tydzień.
Elon Musk w końcu przyjmie nasze zaproszenie i zrobimy Międzygalaktyczny Festiwal Nauki na Marsie.
Zespół organizacyjny S F N, jednym słowem.
Pasja.
Brygada.
Odwaga. Skuteczny.
Nieposkromiony.
Unstoppable. Niezatrzymywalni.
Moje ulubione wspomnienie z Śląskiego Festiwalu Nauki, właściwie każdego, to
spotkanie z astronautką Nicole Stott.
Festiwalowe to takie, gdy na backstage'u spotkała się astronautka Nicole Stott z Hermaszewskim.
Lubię wracać do słów, które usłyszałem, przechodząc obok grupki dzieci z nauczycielem. Proszę pani, to była najlepsza wycieczka.
Przyszli odebrać kartę i wtedy ten chłopczyk zapytał: tato, czy przyjdziemy jutro? I tata powiedział, że jutro niestety już festiwalu nie będzie. I ten chłopczyk odpowiedział: szkoda.
To wtedy, kiedy jeden, jedna z naszych gościń zagranicznych podeszła do mnie i powiedziała, że po raz pierwszy widzi, żeby na taką imprezę ustawiał się przed drzwiami ogonek.
I to była taka ogromna radość, że mamy swoją własną e, kolejkę, tak jak e, Intel Extreme.
Największą siłą festiwalu jest różnorodność.
Wolontariusze.
Pełni pasji ludzie.
Są śląskie uczelnie.
Jesteśmy my, czyli zespół organizujący tę imprezę.
Mała dygresja. Zobaczcie, co znalazłam na ostatnim spotkaniu S F N. Było moje dziecko i zobaczcie, jacy jesteśmy w jej oczach.